Yo, yo ludziska, z tej strony znowu Killer zero zero jeden dziewięć, a dzisiaj gramy sobie w Colina McRae Rally dwa. Przejdziemy sobie dwie trasy przez Finlandię, Toyotą Corollą, jak widać. Bardzo ładny wóz, tak jest, ładny, oh yeah. No to w sumie nie ma co się rozgadywać. Lecimy. W ogóle jest poniedziałek, dziewiąta rano, co? Kurde, nie wiem czy ogarnę to w ogóle. Jak widzicie, samochód się kurczę okleja jakimś syfem. Dobra, tutaj zakręt jakoś załatwiony. Gram na normalu jakby co. Jest poziom jakiegoś super. Jeśli chodzi o czasy, to nie ma. Kurwełe. Alem to zrobił. Dobra, to trzeba będzie to nadgonić. Dopiero co sepuchę naprawiłem i już jest poobijana, nie? pięć sekund do tyłu, nie? To trzeba depnąć. I się słuchać tego pana. Nie no, coś znowu. Dobra. Czy da się tak zestartować? Nie. No to musimy cisnąć, no. Trudno. Dobra, to będzie łagodny w lewo, to mogę sobie depnąć. Tutaj już zawczasu będę skręcał. Okej. Jakoś tam lecimy. A to już koniec! Łe. Tylko minuta dziewięć. Dobra. A, czas ciulowaty strasznie, ale... No, dzięki. Dziękuję, dziękuję, tak. Kocham was ludzie. A i tak jestem dziewięć sekund przed liderem, no ale to jest dobrze. Aha, mógłbym to zestartować. A to na sam koniec wyścigu. Oj, zapomniałem, zapomniałem. Dobra, spróbujmy na hardcora. Chociaż to może wygramy. Się zobaczy. To będzie ciasny. Kurde. Za wolno jechałem na takie manewry. Dobra, to będzie hopka. Hopka. Tu mamy na prawo.
Jestem jedną dziesiąt... jedną setną sekundy za liderem. W T F. To jakie tam szybko lecieli? Też se depnę i pofrunę, a co tam? Jolo. No i się depnąłem pofrunami. Dobra, tutaj ciasno, tu wychodzimy ładnie, tutaj ten. Myk, myk. Jakoś nam to chwilowo idzie. O, już pięć sekund przed liderem prawie. No to... Jak się teraz depnie porządnie i się nie skopie tego, no to można wygrać. Ogólnie etapów jest dziesięć, a ja sobie rozegram dwa, tak żeby... No żeby po prostu było. O kurde, chyba to skopałem. A nie, dobrze weszło, jest gitara. Dobijamy siedem sekund od lidera. Okej. Kurde, jak to się fajnie driftuje, to się po prostu nie dzieje, nie? Co w sumie teraz jedziemy szybciej, bo sobie wziąłem opony na nawierzchnię suchą, tak więc... A z tego co patrzyłem, właśnie etap czwarty miał się rozgrywać w suchy, słoneczny, przyjemny dzień. Jaki fakt, że tu nie było drzew. U. <clears throat> Okej, tak delikatnie w lewo. I teraz, proszę państwa, na pełnej, no wiadomo. O, patrzcie te efekty dymu, o, a, a. To się kiedyś grało. O, zdupcyłem. Dobra, wiedziałem, że zdupcę w którymś momencie. Ale okej, jedziemy dalej. Nie ma co się załamywać. Po to sobie zrobiłem te dziesięć sekund przewagi nad liderem, żeby... Żeby sobie pozwolić na jakiś błąd pod koniec. Driftem. Sz. Yeah. Pięknie, żeśmy zajechali. No okej. Jak tam czas? dwa trzydzieści dwa. Oczywiście rekord, bo pierwszy raz jechałem tę trasę. Jakieś dwanaście sekund przed liderem. Tak ogólnie. Okej, tak więc... No, mam nadzieję, że się podobało. Na pewno coś jeszcze nagram z tej gry. Ogólnie to... Dzięki za oglądanie. Jak chcecie, dajcie łapkę, napiszcie jakiś komentarz, nie wstydźcie się. No, to do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.